Temat wałkowany za dużo razy.
Coach motywacyjny, kulturysta, komentator sportowy, ekspert do spraw sercowych, a przede wszystkim twórca internetowy uwielbiany przez widzów, mimo tego, że nie stroni od obrażania im matek.
Ja dalej nie wiem, dlaczego Paris nie vloguje. Przecież te jego vlogi, jakby czuję, że jakby do tego wrócił, to może by to nie było to samo, ale te vlogi to było mistrzostwo świata przecież.
Paris Platynow to niezaprzeczalnie jedna z najbarwniejszych sylwetek polskiego internetu, która na przestrzeni niemal dziesięciu lat swojej działalności zbudowała wokół swojej osoby prawdziwą legendę. Wulgarny, bezczelny oraz niezwykle leniwy, a mimo to uwielbiany przez tysiące internautów. Jak to możliwe? W dzisiejszym odcinku omówię szczególny fenomen Parisa Platynowa.
I teraz co rozumiemy przez to, że wiecie, jest leniwy. Jakby był leniwy, to by nie zbudował takiej sylwetki.
Filip Kulon urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, zamieszkując na jednym z krakowskich osiedli wraz z bratem oraz rodzicami. Paris podczas streamów wielokrotnie wspominał, iż nie pochodził z zamożnej rodziny, co bardzo często było przedmiotem jego frustracji, zwłaszcza gdy był świadkiem, jak jego rówieśnicy mogli pozwolić sobie na więcej ze względu na lepszą sytuację finansową ich rodziców.
Zobacz, jak mój stary to fajnie rozkminił. Ja się cieszę, że mam komputer. Mam trzydzieści jeden lat i haha, komputer, kurwa ledy. Bo tak mnie rodzice właśnie wychowali. Tylko czy oni to zrobili umyślnie? No jasne, kurwa, że nie. Po prostu nie mieli kasy.
Mimo to Filip nigdy nie narzekał na swoje dzieciństwo, które w jego opinii było beztroskie oraz pozbawione patologii, z wyjątkiem ekscesów w wykonaniu ojca nie stroniącego od alkoholu.
Lubię mojego starego, bo powiem wam tak, że zawsze jak był na***ny, to mówił zawsze jakąś taką życiową prawdę. Słuchaj Filipek, życiowa prawda leci, nie? I powiem wam, że z perspektywy czasu gość ma rację, nie? I zastanawiam się, dlaczego ten gość nie osiągnął sukces.
Rodzice Filipa pracowali jako motorniczy, co spowodowało, iż przez pewien czas młody Paris chciał pójść w ich ślady. Z opowieści Platynowa dotyczących jego lat szkolnych można dowiedzieć się, iż był on bardzo wycofanym dzieckiem, który unikał kontaktów towarzyskich, zwłaszcza z płcią przeciwną. Opis Filipa z czasów młodości stanowił całkowite przeciwieństwo względem Parisa, którego dane nam było poznać kilkanaście lat później.
Stary leży na na wersalce. Stara trze ser sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak bęben w pralce.
Co chce mi się Gromsi?
Balkonu. Nie, do dziewczyn to raczej nieśmiały byłem, nieśmiały. Tak? Raczej z kolegami, do dziewczyn to tak, no wiesz.
Do dziś na YouTube można znaleźć wiele shotów, w których streamer przywoływał różne historie z czasów szkolnych. Edukacja dla kilkunastoletniego Parisa nie była raczej sprawą priorytetową, w wyniku czego został on wyrzucony ze szkoły w dwa tysiące dziewiątym
Generalnie to zależy w sumie.
roku, mając zaledwie siedemnaście lat.
Ale jakby mi się nie chciało, to bym po prostu nie odpalał. Jak mi się czegoś nie chce, to bym tego nie robił, nie?
Mniej więcej w tamtym okresie Paris poznał swoją wybrankę, Agnieszkę, z którą
Nigdy nie widziałem go z jakąś dziewczyną.
jest w szczęśliwym związku do dziś. O kulisach początków tej relacji możemy dowiedzieć się podczas jednego z wywiadów, w którym Filip nie szczędził widzom szczegółów swojego palącego uczucia do dziewczyny.
Usia, no my już jesteśmy ze sobą dziesięć lat, no poznałem ją jak mnie Ze szkoły, zobaczyłem, wiesz, miałem siedemnaście lat i szła przy, po, po schodach przede mną, wiesz, leginsy, tam lekko majtki prześwitują.
Ile?
No i wiesz, miałem, ja byłem bardzo wstydliwy do kobiet i w ogóle, bo wiesz, ja patrzyłem tą miarą, co wcześniej powiedziałem, ciuchy, tak, że trzeba wyglądać, że tego, ale już dałem kiedyś, wymieniliśmy kiedyś numerami, zaprosiłem do kina i od tego czasu bęk.
Po porzuceniu edukacji ambitny Platynow nie zwlekał ze spełnieniem swoich marzeń i w niedługim czasie po osiągnięciu pełnoletności wyprowadził się z rodzinnego mieszkania, zabierając ze sobą młodszego brata. Po rozpoczęciu samodzielnego życia przyszłemu streamerowi udało się otrzymać swoją pierwszą pracę w sklepie z odżywkami. Filip jeszcze o tym nie wiedział, że ten krok całkowicie odmieni jego życie,
To pamiętam, on chyba wtedy vlogi nagrywał, generalnie był vlogerem, jak jeszcze tam pracował, bo pamiętam, że kiedyś oglądałem jakiegoś vloga i właśnie, wiecie, tutaj siłownia, siłownia, tutaj idziemy do roboty.
nadając mu
Tak w sumie spoko to było, bo większość ludzi to streamuje, w sensie streamuje, co nagrywa jakieś vlogi, to jednak nie chodzą do tej roboty, a tak to wiecie, tak bliżej realności to było.
tym samym nową tożsamość. Rozpoczęcie pracy w owym
Imo Gromsi, nie wiem czy dalej jesteś czy nie, to cel jest dobicie takiej aktywności jak na Minecrafcie, tylko na LoLu i na oglądaniu YouTube'a, co nie jest takie łatwe. I no zobaczymy.
sklepie spowodowało, iż młody Platynow zaczął coraz bardziej interesować się kulturystyką oraz szeroko pojętą aktywnością fizyczną. Zapewne chcąc nie chcąc musiał dokształcić się w zakresie odpowiednich odżywek, poprawiając tym samym kompetencje miękkie dzięki rozmowom z klientami. W bardzo szybkim czasie
Do powodzenia. No myślę, że szybko to nie dobędzie, nie?
został stałym bywalcem wszelakich forum internetowych, takich jak W K Dzik oraz S F D. Filip dokładał wszelkich starań, aby jego treningi były jak najbardziej efektywne, a siłownia stała się dla niego drugim
Tak jakbyś robił kanał od zera. Wiem, dlatego nie przejmuję się tym, jak nie ma ludzi. Totalnie. I to nawet jeszcze na minus, bo ludzie z Minecrafta wchodzą i niszczą te algorytmy. Ale wydaje mi się, a w sumie nie wiem. Zobaczymy. Najwyżej, jeżeli to nie wyjdzie po jakimś czasie, to wtedy wrócę do Minecrafta albo skończę całkiem. Zobaczymy. Na razie mi Minecraft totalnie fanu nie sprawia. Jakby z Minecrafta mi się nie chce streamować, dlatego była przerwa. A jak sobie trochę pogram, pogram w LoLka, trochę YouTube'a ponagrywam, to szybciej mi czas mija, jakby lepiej mi się spędza ten czas i nie robię tego aż tak na siłę.
domem. Przełom w życiu młodego Kulona nastąpił w dwa tysiące piętnastym
Wow. Nie wygląda jak on nawet z twarzy, tylko po nosie można poznać.
roku, kiedy to zdecydował się na poważnie rozpocząć przygotowania do pierwszych zawodów sylwetkowych odbywających się w Sopocie, w których swoją drogą udało mu się dotrzeć do finałowej piętnastki. Już wtedy funkcjonował założony przez niego profil na Facebooku o nazwie Between the Stars, którego nazwa bezpośrednio nawiązywała do gwiazd wytatuowanych na jego barkach. Nieodłącznym partnerem towarzyszącym mu podczas metamorfozy był jego przyjaciel, Ksawery, z czasem nazywany Lazarem Platinowem. To właśnie od tego oraz wspólnych wypadów na siłownię powstała ksywka Filipa, którą posługuje się do dziś. Pierwszy człon pseudonimu, Paris, nawiązuje do postaci Paris Hilton, którą w zachowaniu przypominał Filip w opinii jednej z fotografek. Natomiast druga część ksywy imitująca nazwisko wzięła się od sieci siłowni Platinum, na których trenował nasz bohater, oraz nazwiska jednego z modelów branży fitness, Lazara Angelowa. Pierwszy film na YouTube'owym kanale Parisa opublikowany został czwartego sierpnia dwa tysiące
Jezu, myślę, że jakbym się zmotywował i nagrywał vlogi z siłowni, To by było coś, jakby. Wiecie, o co chodzi.
piętnastego roku, co było początkiem wielkiej internetowej przygody
Ale ja na, ja na siłownię nie chodzę, nie? To jest problem. Czy to Lola nie lepiej streamować na Twitchu? No to zależy. Ogólnie na Twitchu masz ten problem, że jeżeli masz mało ludzi na streamie, to twojego streama nawet nie da się wyszukać. Jakby Twitch promuje większych streamerów. YouTube działa podobnie. Yy, no. Ale wydaje mi się, że na YouTubie lepiej. Nie wiem w sumie, ciężko mi powiedzieć. Na pewno więcej fanów Lola ogląda Twitcha niż YouTube'a. Ale wydaje mi się, że to nie ma jakiegoś dużego znaczenia. Jakby jeżeli ktoś ma cię oglądać, to będzie cię oglądać czy tutaj, czy tutaj. A ja Twitcha nie ogarniam, jakby na Twitchu ani nie siedzę, ani nic. A no. Więc nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Generalnie to bym musiał troszeczkę tutaj postreamować, troszeczkę tutaj, ale jeżeli więcej streamowałem na YouTubie, to już wolę sobie na tym YouTubie streamować. I, i nie wiem w sumie. Nie wiem, stary. Jakby wyczerpująco odpowiedzieć na twoje pytanie.
Filipa.
Ale no, LOL lepiej na Twitchu, ale jakoś mi się nie chce na Twitchu.
Na vlogach nagrywanych najczęściej telefonem Paris pokazywał swoje treningi, diety oraz bardzo często dzielił się przemyśleniami ze stopniowo rosnącą widownią. Internauci od razu polubili charyzmatycznego
A raczej trzeba sobie wybrać jedną platformę, albo YouTube, albo Twitch, bo na dwóch to ciężko. Chyba żebym streamował i tutaj, i tutaj jednocześnie przez jakiś program, który, wiesz, to pozwala, ale regulamin Twitcha nie pozwala streamować ciągle i tu, i tu, więc nie wiem, czy wtedy bym bana tam nie dostał. Bo niektórzy tak robią, ale to jakby czasami można robić streama i tu, i tu, ale jeżeli się ciągle robi streama i tu, i tu, to wtedy cię mogą zbanować. Na YouTube'a to Frinu, no jest taki ziomek, ale on streamuje wszędzie, z tego co pamiętam. Że wiesz, że i tutaj, i tam.
sportowca, który nie gryzł się w język i otwarcie przyznawał do tego, że brał środki dopingujące, co dla wielu z branży fitness do dziś jest tematem tabu.
Strzykawki jako motyw przewodni na moich ciuchach nie jest przypadkowy.
Tak.
W stosunkowo krótkim czasie Paris zdecydował się na otwarcie własnego sklepu z odzieżą funkcjonującego pod nazwą Giorgio Ulani na popularnej wówczas platformie Cupsell, na której można było zakupić bluzy sygnowane jednym z mott Platynowa, mianowicie enigmatycznie brzmiącym skrótem J U K, którego rozwinięcie pozwolę sobie pominąć. Paris nie polegał wyłącznie na ubraniach, ponieważ już jakiś czas później do sprzedaży trafiły suplementy sygnowane jego pseudonimem.
Ciekawe co, gdyby poszedł w to dalej, w sensie czy możliwe, żeby był konkurencją dla Dzika?
To właśnie na tamten okres przypada powstanie pierwszych przemów
Albo by do nich dołączył, to by było coś.
motywacyjnych w wykonaniu Parisa Platynowa, który poprzez brutalną
Myślę, że był potencjał.
szczerość skutecznie inspirował oraz zachęcał do ruszenia się z kanapy.
Nic tak nie odblokowuje naszej męskości, pewności siebie, jak pierwsza wyrwana kobieta, poderwana, czy pierwszy kosz, czy pierwsze olanie, wyśmianie. Tak samo jest z siłownią. Pierwsza kontuzja, pierwsze błędy, pierwsze
Się ze sztangą na mordę. To są rzeczy, które trzeba przeżyć, k***wa, człowieku.
Platynow regularnie publikował vlogi, łącząc tym samym pracę w sklepie z odżywkami oraz ogromną pasję do treningów. Początkowo miał w planach kontynuować karierę w branży fitness, aby z czasem zostać trenerem personalnym, lecz z biegiem czasu pomysł ten został odsunięty na dalszy tor, a Paris kontynuował swoją karierę w internecie. Sam Filip ostatecznie odszedł od zawodowego uprawiania sportu na rzecz hobbystycznej aktywności fizycznej pod postacią różnych dyscyplin, takich jak futbol amerykański w lokalnym klubie Kraków Kings. W polskim internecie chyba nie ma youtubera, któremu udało się osiągnąć sukces bez wchodzenia w jakiekolwiek dramy. To też i Paris zdecydował się wyciągnąć działa przeciwko parze popularnych twórców z branży fitness, a mianowicie Dane
Właśnie najłatwiej atakować kogoś, kogo wszyscy w tym momencie atakują i tak trochę było z Tom Dane.
i Majewskiemu. W jednym z
On ma na YouTube i Twitcha jednocześnie, no właśnie. Ale on, ile on ma osób na YouTube? Tak po sześćdziesiąt, nie? Pomiędzy sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt.
vlogów z dwa tysiące siedemnastego roku Filip postanowił udokumentować subiektywną recenzję książki swoich przyszłych oponentów oraz w klarowny dla wszystkich sposób pokazać, co o niej sądzi.
Tutaj jakieś treningi w domu, czyli pokazują jednak czytelnikom, że można w domu zrobić trening. No, na krzesłach, no dobra, lecimy dalej z treningu. No i głównie gościu mówi o sobie i pokazuje, jak trenować.
Ale generalnie ta książka to chyba był największy scam ever. Ja nie wiem, w ogóle wszyscy obrażali, w sensie hejtowali tych Dane i Majewskich, cokolwiek oni nie zrobili, tak mieli hejt. Czy słuszny, czy nie, to nie pamiętam, bo to dawno temu było.
Mówili, że dużo obrazków, ale jednak dużo jest.
Para nie pozostawiła prowokacji Parisa bez komentarza, to też zdecydowali się na krótkie nagranie, w którym zachęcili go do wpłaty środków na zbiórkę przez
Siema, idziesz na spawna. To czuję, że jesteś Minecrafterem potężnym, nie?
nich zbieraną oraz zaproponowali przesłanie darmowego egzemplarza książki.
Paris, ja słyszałem, że ty kozak jesteś, ale coś nie wierzę. Możesz udowodnić, wpłać, udostępnij, zbieramy na protezę dla Oliwki, jak to zrobisz, to wyślemy ci książkę z autografami, bo słyszeliśmy, że poprzednia ci się zniszczyła coś, nie?
Paris
Takie ocieranie mordy, że wiecie, niby drama, a tutaj zbierałem pieniążki dla kogoś.
w bardzo inteligentny
To ja B M W, ej, a, to ci kojarzę, stary.
sposób odniósł się do słów Dane i Majewskiego, przyznając, iż nie jest zwolennikiem upubliczniania sztucznych przejawów filantropii wśród influencerów.
Czemu zmieniłeś nick?
Sypujecie mi wiadomościami o wyzwaniu Majewskiego. Oczywiście mu odpowiedziałem prywatnie. Nie będziemy robić szopki, nie będziemy sobie wycierać mordy inwalidami. Oczywiście hajsik wpłaciłem.
Tak było, tak było.
Dziękuję za książkę, Daniel.
Wówczas cała sprawa wyraźnie przycichła, lecz tuż po wybuchu dramy rodzinnej
Co tam, stary, u ciebie? W co teraz jest grane?
u pary sportowców Platynow wyciągnął kolejne działa, nie gryząc się przy tym w język.
Posłuchaj, k***a, śmiło, robię Snapchata, masz być słodziutka. Chuj to, że masz dziewięć lat, jesteś zmęczona i wymasz majty. Albo się k***a uśmiechasz,
Jezu, pamiętam, że tam była jakaś drama, że oni wzięli... Jakby Dane miała siostrę, czy teraz możliwe, że kłamie, co nie? Jakby, jak ja to pamiętam. Dane miała siostrę i jakby ta siostra miała dziecko i oni nagrywali filmiki z tym dzieckiem i to dziecko chyba nie chciało i oni dalej nagrywali z nim filmiki.
albo Danielek cię k***a jaśni.
Konflikt między stronami narastał, lecz ewidentnie
Anarchia będzie Z Q. Pewnie jakbym wszedł, powiedział ci, stary, dawaj idziemy grać na anarchię, to by się okazało, że ty nie masz tych itemów.
widać było, że internet Stoją po stronie Parisa.
Chyba.
Rozwiązanie sporu miało mieć miejsce w oktagonie Federacji Fame M M A, do czego bardzo silnie dążył Majewski, lecz reakcja Platynowa na tę informację dała jasno do zrozumienia, że raczej nic z tego nie będzie. Po latach Filip odniósł się do tej dramy, podkreślając, iż nie ma złej krwi do Majewskiego.
No i lubiłem się przekomarzyć w internecie. Oczywiście, żeby, żeby zasłynąć w internecie, to trzeba zrobić jakąś dramę albo jakiś wielki syf. Akurat sobie wybrałem ich i żartobliwie się o nich wypowiadałem. Dzisiaj nawet bym z nimi na piwko poszedł, na stopy koleżeńskie, mógłbym nawet z nimi tutaj usiąść i porozmawiać.
Platynow przyznał, że w tamtym czasie nie podobała mu się twórczość pary, natomiast nigdy nie chciał ich urazić personalnie. Paris był bardzo aktywny w sieci, głównie za pośrednictwem swoich social mediów, a jego wypowiedzi w krótkim czasie stawały się wiralem. Wraz z rozwojem swojej kariery Paris zaczął interesować się streamingiem. Jak sam wspominał, do tego pomysłu zainspirował go własny brat. Idea transmisji na żywo w przypadku Parisa okazała się strzałem w dziesiątkę. Pomimo że nie miał on idealnych warunków do
On chyba teraz mecze w LoLa komentuje.
streamowania, to postanowił zaryzykować i pierwsze live'y prowadził z lady sklepu z suplementami, w którym wówczas pracował. Kiepskiej jakości mikrofon oraz kamera jedynie dodawały uroku całej transmisji, a Filip z każdą kolejną godziną spędzoną przed laptopem wziętym na raty oraz widownią
I teraz wyobraźcie sobie, że nie wiem, jesteście sobie w jakimś galerii, jest jakiś sklep S F D, wbijacie, a tam <laughs> Paris Platynow gra w LoLa i ma streama i macie do niego podbić.
stawał się coraz lepszym streamerem, zapewniając swoim widzom content na najwyższym poziomie.
To w sumie ciekawe.
Wraz z upływem lat widzom było dane poznać niemal multiversum osobowości Parisa Platynowa, który co jakiś czas zaskakiwał widownię kolejnym pomysłem na wcielenie się w kolejną postać. W ten oto sposób podczas transmisji oraz vlogów pojawiały się takie osobistości jak między innymi słynny trener F C Ulani, Logan Cappuccino, ojciec Platynow czy ochroniarz garażu podziemnego. Oczywiście wszystkie te performance okraszone były żartami w stylu Parisa oraz komediowymi scenkami, a sam twórca bardzo przykładał się do odgrywanych ról, dbając uprzednio o przygotowanie odpowiedniego kostiumu oraz aranżacji. Wiele osób spodziewało się, że Paris Platynow długo nie zagości na platformie Twitch ze względu na liczne wulgaryzmy oraz dosadne wyzwiska, które na okrągło płynęły z jego ust.
Cisowianka.
Jak się okazało, kwieciste obelgi oraz kreatywne kombinacje obraźliwych tekstów nie do końca spodobały się administratorom platformy, którzy zbanowali kanał Platynowa. Nie ma się co oszukiwać, Paris nigdy nie należał do najgrzeczniejszych twórców w polskim internecie, zwłaszcza gdy ponosił porażki w FIFA lub temat dotyczył jego wydatnego nosa oraz zakoli.
Aj, mocny strzał, k***ać! To się znowu dzieje! Daniel Ginczek na
Przecież ten mikrofon to jest coś niesamowitego, jak to przesteruje.
bramkę! Kto to k***a w ogóle jest?
Być może krótka przerwa w streamowaniu wyszła Filipowi na dobre, ponieważ po jakimś czasie ponownie zagościł on na ekranach monitorów swoich fanów, zarażając nową, pozytywną energią i motywacją do działania. Paris niemal w całości poświęcił się streamowaniu, odchodząc tym samym od swojego pierwotnego kontentu w postaci vlogów na YouTube. W jednym z wywiadów przyznał
Wyprowadziłem się, zacząłem się zmieniać.
filmikach przez siebie tworzonych, w wyniku czego uznał, że nie będzie kontynuował robienia czegoś na siłę.
Wyprowadziłem się, zacząłem się zmieniać i do końca oglądając siebie nie czułem tego, że to jest ten Paris Platynow, którego ja chcę robić. Bogactwo, jakie mnie spotkało, raczej mi szkodzi.
Przez szybki rozwój moich social mediów trochę mi oddało.
Tak.
Więc stwierdziłem, żeby na chwilę odpuścić, poukładać sobie w głowie i uderzyć w innym kontencie.
Pomimo znacznie mniejszej aktywności w sieci, Paris wciąż był bardzo chętnie zapraszany do programów w roli gościa. Jego wulgarny sposób bycia zupełnie nie przeszkadzał prowadzącym dużych kanałów na platformie YouTube, którzy często zapraszali go do wszelkiego rodzaju programów. Można więc śmiało rzec, że w pewnym momencie Paris Platynow był bardzo łakomym kąskiem dla popularnych w ostatnich latach federacji freakfightowych, a zwłaszcza Fame M M A, której włodarze bardzo zabiegali o udział Filipa w wydarzeniu.
On się tam bił, czy był tylko w lożach szyderców?
Miałem e, kilka takich spotkań, propozycji i dostałem ponad milion, propo- milion złotych za walkę.
Początkowo plan dotyczył wcielenia Parisa do federacji w roli zawodnika, a w grę wchodziły naprawdę duże sumy sięgające ponad miliona złotych. Streamer jednak nie był
Szczerze, generalnie walka Xayoo kontra Paris Platynov to by było coś dobrego, tak mi się wydaje.
zainteresowany walkami, to też
Na tamten moment, może teraz nie, ale na tamten moment.
zaoferowano mu gościnne wystąpienia w tak zwanej loży szyderców, co okazało się być strzałem w dziesiątkę oraz bardzo dobrym wykorzystaniem atutów Parisa, czyli charyzmy oraz oczywiście poczucia humoru. Memy związane z Parisem powstają do dziś i w żadnym wypadku nie są one nacechowane negatywnie w stosunku do niego. Przeróbki przemów motywacyjnych, szkolne historie oraz liczne szoty z transmisji na żywo pozostają jednak niczym przy legendarnym Lemon Lambo. Paris niemal od początku swojej działalności internetowej nie ukrywał się ze swoim talentem muzycznym oraz poczuciem rytmu, w wyniku czego często dzielił się z widzami autorskim freestylem oraz licznymi przeróbkami. Co ciekawe, jednym z wcieleń Parisa był niejaki Rari, stanowiący
Siema Gromsi Nora.
odzwierciedlenie jego muzycznej duszy. Na kanale twórcy do dziś możemy znaleźć kilka utworów z Platynowym w roli głównej. Ponadto streamer wystąpił gościnnie w paru kawałkach kolegów z branży. Filipa możemy usłyszeć w numerze Trapiraci, gdzie dograł się swojemu koledze Olszy oraz w refrenie kawałka autorstwa Kizo pod tytułem mister Gino, z którym to bardzo często był porównywany pod względem wyglądu.
Gali Fame M M A dla małej publiki zamiast dla dużej publiczności.
Koncert na Fame M M A?
Tak.
A, że niby Kizo jestem. Nie, to byku pomyliłeś tych. Co ty gadasz, gościu? Nie grasz do koncertu.
A.
Klasykiem stały się już liczne freestyle w wykonaniu Parisa, których nie powstydziliby się nawet finaliści W B W. Jednakże najpopularniejszym utworem na jego kanale stała się odpowiedź na nominację z okazji Hot sixteen Challenge, szumnie zatytułowana jako Lemon Lambo. Na tę chwilę utwór wygenerował ponad dziesięć milionów wyświetleń, dzięki czemu stał się on najpopularniejszym pod względem liczb materiałem na kanale Parisa. Paris Platynow nigdy nie krył się z tym, że łączy go dosyć specyficzna relacja z własnymi widzami.
Dopieszczamy się tak, czasem się tak szczypiemy, wyzywamy, więc wiesz, to oni dają mi tę energię. Ja ją wysyłam.
Podczas licznych transmisji
A jeszcze przed to... Generalnie, jeśli chodzi o to, no to to są easy wyświetlenia, mam takie wrażenie. I generalnie jakbym dodawał takie dwa filmiki dziennie, co nie? To jest taka grubsza rozkmina, co nie? Żeby trzaskać to, robić dwa filmiki dziennie z tego, tak jakoś regularnie, jeszcze na dwa kanały. I za taki filmik, jeżeli chodzi o hajs, co nie, to ja dostaję pomiędzy dziesięć a dwadzieścia złotych, więc jakby tam, wiesz, wyświetlenia wpadły o zero więcej, jakby na przykład, wiesz, zamiast dwa tysiące pięćset było dwadzieścia pięć koła, to za taki filmik by było z dwieście pięćdziesiąt złotych. Ja wiem, że to jest takie dodawanie zer, więc trochę wyimaginowane, ale imo, jakby się to troszeczkę przyspamiło, to ma to sens, co nie? Ale też się wybijesz? No nie wiem, mam wrażenie, że konwersja z tych filmików na streamę jest totalnie zerowa. Raz tylko wbił mi jakiś ziomek i mi napisał tak: co ty pierdolisz, że na kasynach nie da się dorobić? <laughs> <laughs> Bo tak powiedziałem kiedyś na którymś filmiku, że nie ma szans, żeby z trzech dolarów zrobić dwanaście tysięcy dolarów, jak ktoś tam grał. No ale ogólnie taki jest plan, żeby bardziej tutaj nie skupiać się na tych streamach, tylko na tym tym. I zaczął mi tam gadać, że on kiedyś z pięciu złotych zrobił pięć tysięcy złotych. No i to była chyba jedyna osoba, która wbiła tak z filmiku. I to na bank był jakiś troll. <laughs> Nie wiem, dziwne to było. No ale dlatego uważam, że to jest lepsze. Na Anarchii też masz viewsy dobre, nie? Jeżeli byś kręcił tylko z Anarchii, tak do pięciu koła czy coś. Ale problem polega, że na Anarchii masz taki limit, mam takie wrażenie. Że wiesz, na Anarchii dobijasz do stu wyświetleń, na streama dwieście i dalej nie przebijesz. No chyba że jesteś S M albo trąbą. Tak to jest to, wiesz, ta górna granica, po prostu masz ograniczoną liczbę ludzi. A jeżeli streamujesz jakieś reakcje czy lola, to masz o wiele więcej graczy, tak mi się przynajmniej wydaje, że wiesz, jakby później jest o wiele łatwiej. Minecrafta łatwiej zacząć, ale ta górna granica jest o wiele niżej niż w przypadku tych innych rzeczy. Tak, tak, tak rozkminiałem to przynajmniej, nie? Który zrobiłem rok temu i miał on zero montażu, to zrobił trzynaście tysięcy viewsów, ale to było z anarchii, co nie? Właśnie ogólnie na Minecrafcie, nieważne co dodasz, te filmiki i tak trzaskają jakieś chore wyświetlenia. A jeżeli dodajesz coś innego, to to jest strasznie losowe, bo czasami zrobi, nie wiem, mało, a czasami dużo. Na przykład, pato, doda- w sensie najlepiej dodawać jakieś dziewczyny na miniaturki. Czekaj, sobie zmienię kanał i, i znajdę, gdzie to jest. Patrz to, czekaj, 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 tylko muszę to, to znaleźć do, w dobrym miejscu. To nie ten kanał. To na tym było? To chyba na tym było. Nie, to nie na tym? Czekaj, chwilę, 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 sekundę, tylko coś znajdę. Mm. To też nie tutaj. Mam jeszcze takie coś. To może tutaj. O, patrz na to, stary. Generalnie masz filmik, który wygląda jakoś tak mniej więcej.
Okej, dobra. Cześć Michał.
Ja pierdolę. Przepraszam.
Cześć nieznajomy, cześć Raf, heja, heja, heja. E, na początku oczywiście
No ten, widzowie.
kochani witaminki.
Ten, no, ten, wiecie o co chodzi.
Mam tutaj przygotowane witaminki.
Ten. I wiesz, dwadzieścia pięć koła viewsów. To jest takie R N G, imo. Jakbym miał ten kanał tutaj na tym kanale, to jestem ciekaw, ile bym na tym zarobił. Ale niestety jest na jakimś kanale, na którym, wiesz, mam sto trzydzieści jeden subów i nie mam zarabiania, sadgę. Ale myślę, że wiesz, jakbym tutaj dodał, to też by było promo jakieś na, na streama z tych dwudziestu pięciu tysięcy osób, które wbiły. I myślę, że przynajmniej dwie, trzy osoby mogłyby się zakręcić. Więc tu po prostu trzeba streamować kółko, nie poddawać się, spamić tymi filmikami i no. To rób te filmiki. No wiem, ale to ciężko się zmotywować. Ale wydaje mi się, że jest potencjał, są możliwości, tylko trzeba trzaskać. No i się nie poddawać, nie? Imo.
No. Zobaczymy, zobaczymy co to będzie. Daję sobie na razie trochę czasu. Teraz będę sobie prowadzić statystyki, nie? Bo wiesz, na przykład teraz jest trzydzieści wyświetleń na streamie, dwadzieścia siedem, to wiadomo, że to nie jest dużo. Ale jeżeli, wiesz, w ciągu tygodnia ta liczba wzrośnie, ważne, żeby to nie stało w miejscu, ważne, żeby to rosło i wiesz, jakieś TikToki, coś tego by wypadało porozkminiać. No i wiadomo, że póki co nie jest dobrze, ale może będzie. Oglądaj baby, które świecą walorami, no tylko wiesz, jaki jest problem, że Vanessa Szewczyk nie jest nieskończonym źródłem kontentu, nie? No, ale ogólnie to, to jest dobry plan, dobry plan, ale też inne rzeczy można. Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale widzę większy potencjał w oglądaniu bab, które świecą walorami filmików, niż graniu w Minecraft. Bo wiadomo, że top donate to fajna sprawa, ale jednak, no nie wiem, zobaczymy, czas pokaże. Pewnie mi się też zmieni w trakcie myślenie. Zobaczymy.
Transmisji na żywo Filip nie gryzł się w język, niejednokrotnie bluzgając na własnych widzów, kiedy ci przypomnieli
Ziomek z nożem na <laughs> stream, to jest jakby, wydaje mi się, że teraz jakby ktoś odpalił sobie streamka, gdzie, znaczy odcinek, który macha tak nożem, to by zaraz bana wyłapał.
mu o jego nosie. Widzowie bardzo doceniają kunszt, z jakim Platynow posługuje się obelgami, doskonale wiedząc, że to, co widzą na live'ie, zupełnie nie ma przełożenia w rzeczywistości, o czym sam Paris wielokrotnie wspominał i podkreślał zarazem, że Filip, a jego internetowa kreacja to są dwie różne, zupełnie niepodobne do siebie postacie.
To czasem mogę pomyśleć, kurwa, trochę przesadziłem, ale inni, innym ludziom się to podoba i oni nie traktują tego, że ja wyzwałem
Ja uważam, że Xayoo i Paris to jest topka streamerska, nie? Jakby oni się po prostu do tego nadają.
matkę, tylko że to jest jakaś część jakiejś scenicznej gry.
Częste
Tak samo jak Nitro. I wiecie, chodzi o to, że te ich wypowiedzi są takie, no w przypadku Nitra to czasami przesadza, ale ogólnie wzbudzają emocje, ktoś sobie pomyśli, kurde, ziomek ma rację, mądrze mówi.
prymitywne obelgi w stronę rodziców lub personalne przytyki stają się komedią, przez niektórych określaną wręcz
Chociaż Xayoo i Paris to takie, wiecie, bardziej heheszki, śmieszki, a w przypadku Nitro to zazwyczaj jest wyzywanie.
stand-upem, w którym główną rolę odgrywa właśnie Paris. Wszystko to, o czym przed chwilą wspomniałem, wydaje się stosunkowo kontrowersyjne. To też nasuwa się jedno pytanie. Dlaczego Paris Platynow jest lubiany? W dzisiejszych czasach bardzo ciężko o twórców internetowych, którzy nie chcą za wszelką cenę zbijać fortuny na swojej sławie. Jednym z przykładów takich osób jest właśnie Paris Platynow. Być może jest to za sprawą kilku innych biznesów, w tym dobrze płatnej pracy w marketingu, jednakże niewielu internetowych celebrytów odmówiłoby walki we freak fightach za milion złotych. Myślę, że jednym z największych atutów Parisa jest jego szczerość, połączona z bezpośrednim podejściem do życia, które zdecydowanie uchroniło go przed wszelkimi dramami związanymi między innymi z zażywaniem sterydów czy kilkoma innymi sprawami. W przestrzeni internetowej nie brakuje twórców posługujących się populizmami, jednakże tym mianem nie sposób określić Parisa, który co prawda w swoich przemyśleniach porusza kwestie uniwersalne, jednakże robi to na swój, lekko patologiczny sposób, dzięki czemu jego w przeważającej mierze słuszne tezy mogą trafić do młodszych, bardzo często zakompleksionych widzów. Internetowa kreacja Parisa Platynowa jest doskonałym dowodem na to, że nie trzeba posiadać całego oddziału P R
Ogólnie jeżeli chodzi o walki, to uważam, że pieniądze za te walki to jest mega scam, ponieważ oni biorą, no serio, mega zasięgowych twórców i wiecie, jeżeli trenujecie sobie do walki codziennie dwie trzy godziny, albo na przykład musicie zrobić dwa treningi dziennie, to koniec końców okazuje się, że mega dużo czasu musicie włożyć w te treningi i jakbyście ten czas włożyli po prostu, wiecie, w tworzenie jakichś treści na YouTube'a, to jest szansa, żebyście więcej zarobili, a oprócz tego, jak wiecie, przestajecie tworzyć te treści, no to wasze, wasze zasięgi spadają praktycznie do zera, no jest lipa. Że jakby no trzeba uważać z tymi walkami, jest dużo ludzi, którzy poszli, na przykład Malczyńscy chyba, nie wiem, czy ich kanał się wtedy nie kończył, ale jak poszli walczyć do fejmu, to wiecie, totalnie się odcięli od swoich sociali i przez to ich kanały podupadły. No i teraz muszą, wiecie, kebaby otwierać yy, za hajs z walk, przynajmniej tyle, że ogarnęli, bo jakby nie ogarnęli biznesu, to w ogóle by była lipa, bo nagrywanie filmów chyba u nich nie ma sensu, chociaż ostatnio widziałem, że jakiś ciekawy content dodawali w sumie, jak rozwożą te kebaby chyba. Bracia Malczyńscy. Ale i tak to pewnie nie są te wyświetlenia, które kiedyś były, trzydzieści pięć koła wyświetleń. Oni już są siedemnaście koła, trzydzieści pięć, osiemnaście, dwadzieścia jeden. No porównując popularne, nie, jak się wejdzie, po pięć milionów, no to to nie jest to, chociaż no do tych topowych filmików nie powinno się porównywać. No ale wydaje mi się, że jeżeli stówki teraz nie kręcą, to lekki jest upadek, ale kebaba mają dobrego, byłem tam dwa razy i mi smakowało, no chyba że się coś popsuło.